Witam serdecznie w odcinku z The Escapists. Jest to nowy odcinek na moim kanale. No i dzisiaj polecimy sobie z tym więzieniem, bo już samouczek był łatwy. Także przejdziemy tu sobie do łatwego, <clears throat> bardzo łatwego więzienia. Zobaczymy, co nas tam będzie czekać. Ja sobie się nazwę. O, proszę bardzo, moja nazwa kanału. I sobie wybiorę jakieś... jakiegoś awatara. <clears throat> Żaden do mnie nie pasuje, biorę tego. A oto jak się nazywają nasi piękni więźniowie. Nieudacznik, Rafcio, Paweł, Putin, Łukaszenka, morderca, złodziej, adwokat, Krzychu, pan Bagieta, pan Tomasz, pan Max, pan Edward, pan Lolek. No i co, zaczynamy. Chyba wstajemy. Co mamy tutaj ciekawego? Jak się to otwierało? No, tak się otwierało. Dobra. Dobra, idziemy na apel. Co na tym apelu mamy? Kogo będziecie trzepać? Panie Tomasz? Chłop, proszę o uwagę, chłopcy. Oto szczęśliwi zwycięzcy dzisiejszego, coś tam. O, oczywiście ja i Łukaszenka. E, bym się śmiał, jakbym Putin. Ktoś spuścił kapelusz. A coś tam piszą. A, chwilę tu pobędziemy. Proszę nie deptać trawnika, ja sobie podeptam i co? Aha, i dostałem uwagę, tak? Jakąś od nich. Okej. Z Łukaszenką mamy dobrę? Mamy. Dobra. Czy ja mogę już chodzić? Mogę. Pie- dzień pierwszy, śniadanie. Dobra, to idziemy na śniadanie. Eee, czekaj, tutaj sobie usiądę gdzieś. O, proszę bardzo. O, mamy zadanie jakieś od Putina. Oficer Bagieta jakiś czas temu okradł mnie... Yy, ukradł zap- zapalniczkę. Hmm, no na pewno Bagiecie odbiorę ten zapalniczkę, no na pewno. Ej, ja chciałem zadanie od ciebie, Paweł. Ty też chc- mm, ty też chcesz coś takiego, a to nie, spadajcie. Krzychu, a ty co chcesz? Ej. Wprowadził mnie niedawno.
Też nie do końca, też nie jestem za tym. Dobra, Rafcio, co ty masz do kupienia? Młotek, łom, łom, pałkę. Nie wiem, skąd ty wziąłeś takie ceny, ale dobra, chłopie. A ty co masz ciekawego? Magazyn, zegarek, palnik. Palnik bym se kupił. Albo śrubokręt. Jedno z dwóch bym se kupił w sumie. Jak ty się nazywasz? Morderca. Dobra, to będę wiedział. Dobra, idziemy stąd. Gdzie mamy teraz? Czas wolny, tak? Czas wolny. To idę się doedukować. Gdzieś tutaj była biblioteczka. O właśnie. To sobie będziemy się tu edukować przez czas wolny. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Żeby tak łatwo, żeby można było uczyć w prawdziwym życiu, no nie? Ale się tak nie da niestety. Kurczę, zapomniałem, że ja mam kawę w kuchni, a to za chwilę sobie tam pójdę. Wezmę sobie kawę, będę miał ciepłe, ciepłą kawę do picia. Rafcio planuje ucieczkę. Podobno. A widzisz, a to ci Rafcio. Dobra, ile tej inteligencji mamy? Czy na razie nam starczy? Oczywiście, nie, czekaj, ile? czterdzieści cztery. czterdzieści pięć. Dobra, niech będzie na razie czterdzieści pięć. Idziemy przeszukać jakieś cele. Kogo to jest biurko mordercy? A, okej. Co mamy ciekawego tutaj? Instrukcja to na razie nie potrzebuję. Nic ciekawego nie mają. Eee, ciasteczko, żyletka to też nie. A ty, adwokat, co masz? Ten ma blachę, nie wiadomo skąd nawet ma blachę. A ty co masz, Krzychu? Co tam pisze? Obiad. No to jedziemy na obiad. Wezmę sobie to. To chyba nawet jako broń jest. Nie, to ja nie wiem jako... Nie wiem po co to jest. Dobra, idziemy na obiadzik. Gdzie tu jest ten obiad? Tutaj. Dobra. Dobra. Ale weź jedzenie. On sobie usiądę. Rafcio, sorry, ale to moje miejsce. Dobra. I co za chwilę będzie? Smakuje to jak błoto. No a czego się spodziewałeś? Adwokat, gdzie ty byłeś? Się spóźnił. Dobra, siadaj sobie na tam kilka minut. Dobra. Czekaj, bo ja muszę tutaj schować to, bo mam nielegalne. No chyba poszedł to zabrać. Dobra, zobaczymy, co tu mamy ciekawego. Wchodzimy.
Dobra, bierzemy. Bierzemy. Jeden dzionek to chyba będzie piętnaście minut. To myślę, że tak na jeden dzień. Że jak na razie nam to wystarczy. Czy ja tu mogę wejść? Gdzieś tu mogłem wejść. Tutaj mogę wejść. No ale co mi z tego, jak ja i tak nie mogę tam wejść. Bo nie mam podsadzki. Kurczę. Mm, nie mam pojęcia, co ja bym mógł tam zrobić. Dobra, biorę. Aha, to już koniec. Okej. Wezmę sobie mundur strażnika. Bo tutaj jest bramka, jakbym nie założył, to by mi zapipczał, bo on jest na czerwono, widzicie? Jak wszystko, co mam na czerwono, jest nielegalnie, nielegalne, kontrabandą tak zwaną. Jeżeli ktoś mnie... Tfu, jeżeli mnie złapie taka bramka, to z automatu będę poszukiwany przez policję. Przez strażników, czy policję, nie wiem. Dobra, i co? Ja mam już koniec, tak? To ja pójdę się doedukować, panie strażniku. Dobra, edukujemy się. Okej. I za chwilę pójdziemy biegać może. Dobra. Ile tej inteligencji mamy? pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery i teraz pięćdziesiąt pięć chyba, tak? Tak, dobrze liczę. To teraz jeszcze pójdę tutaj na siłkę i pójdę biegać. O, i śniadanie. Za chwilę tam dojdę. Tylko zdobędę tak z piętnaście punktów. A nie, czas na ćwiczenia, to coś mi się pomyliło. Dobra. Teraz trochę pobiegam. Ktoś tam się gdzieś leje chyba. Dobra. To myślę, że dzień w takim więzieniu to będzie jeden odcinek. Także dużo będzie z tego więzienia jeszcze odcinków. Z pięć może. Nie wiem. Co tam dźwigasz? Nie wiem, nie wiem. Dobra, idziemy pod prysznicę. Odpływ zatkany.
Jedna minuta w twoich ramionach, coś tam, coś tam. Co oni piszą? Co oni gadają, to ja nie wiem. Nie patrz się na moje <laughs> krainy. No tak, to w więzieniu. Dobra, złodziej, pokaż mi, co tam można u ciebie kupić. Instrukcje, mundur. Mundur za pięćdziesiąt złotych, o Jezu, to ja bym był bogaty. Czy ja mogę tobie sprzedać? Ja mogę dać, ale nie chcę dawać. Za darmo. Paweł, jakie ty masz zadanie? Przypomnij mi. Noż, nożogrzebień, ale ja mogę ci załatwić, bo ja mogę ci, ja mogę kogoś tam okraść. Kto tam się bije? Adwokat z... Nie wiem z kim. Teraz jest kolacja. Idziemy na kolację. Nożogrzebień. Dobra, wezmę sobie to i za chwilę będę kombinować, jak zrobić nożogrzebień. Paweł, co ty masz do kupienia? Śrubokręcik. Czy ja chcę kupić śrubokręt? Kupię. Kupię, kupię. Muszę wziąć przepis. Czemu ja sam tu siedzę? Nazywasz to jedzeniem? O, idzie kolega adwokat. No, pogadamy z wami? Nie. Morderca. Rafcio, co? Nieudacznik, coś tam, coś tam. Słyszałem, że morderca siedzi za... Za coś tam. Hmm. Teraz mamy wieczorny czas wolny. Okej, to jest ten czas, kiedy mogę sobie przeszukać cele. Łukaszenka, co ty tu masz? Jakbyś miał grzebień. Masz grzebień. Czy ja mogę dzięki temu i temu zrobić... Nic się nie nadaje. No właśnie. Nożogrzebień to jak? Jak się robi nożem grzebień, to ja nie wiem. Grzebień, nóż. To też nie jest to, co bym chciał. Eee, nożogrzebień. O, pilnik. Pilnik, super, elegancko. No, poszedł, poszedł. Paweł, co ty tu masz ciekawego? Pocztówkę, nic nielegalnego. Masz mydełko i papier toaletowy. Spoko. Putin. Ajajaj, strażnik. Nie bij mnie, zostaw, ej. A, jestem na hita, zaraz mnie zdejmie. Dobra, odpuścił se.
Okej, czyli oni tu wszędzie łażą. Czy on mnie zaatakuje? Nie, to, to chyba nie jest ten sam. Dobra. Pokaż mi, Rafcio, co ty tu masz. Nic ciekawego. A ty, nieudaczniku? Ty też nic nie masz ciekawego, kurczę. Łukaszenka byłem, Putin był. Mieszkam między Putinem a Łukaszenką, o Jezu, to już bym był martwy. Dobra, luzik. A ty co tu masz? A grzebień, nic ciekawego, kurczę. Dobra, pokaż mi, co to, to tam jest. Yy, nie, nie, nie. Drewniany kijek. Kij. Drewno, taśma klejąca wymaga czterdzieści punktów poziomu inter... i, intelektualnego. Dobra. Spoko, spoko. Złodziej. No nie ma tego, czego ja szukam. Morderca, wiesz co? Prześpieradło. O, za dwadzieścia jeden to ja ci mogę szybko załatwić prześpieradło. No to w sumie za darmo. Wezmę sobie z tego, z mordercy. Krzychu przyszedł. Kto to chciał? Morderca. Morderca, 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 nieudacznik. Krzychu. Paweł. Dobra. Łukaszenka to nie. Paweł nie, nieudacznik nie, adwokat nie. Putin nie, morderca. O, morderca, tak. Proszę bardzo. Dziękuję za dwadzieścia jeden. Złociszy. Ustawi się wszyscy w szeregu. O, dalej będzie przeszukanie. Nieudacznik i Putin. Putin. Putin w więzieniu. Ktoś zeżarł wszystkie budynie. Dobra, przejdziemy do pewnej pilnej sprawy. Wszyscy zrobiliście duży postęp. Ktoś upuścił kapelusz naczelnika w klozecie. Spuścił. Dobra tam. Gadu, gadu. Gadka szmatka. I idziemy do więzienia. Puh. I teraz tak, teraz tylko spać tak właściwie. Więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Mam nadzieję, że zostaniecie również na dłużej. No i co, widzimy się w następnych odcinkach. Hejo!